Dużo panowie tutaj wynieśli z tego sklepu, że <laughs> torebkę Louis Vuitton mogę sobie kupić?
No nie. Co, ja panu nie powiem ile.
Myślę, że może pani skończyć tą pracę.
Wynieśliśmy 49 jabłek.
Wow.
I trzy paczki chipsów.
47.
I trzy paczki chipsów.
Nie, i czekoladę jeszcze.
No i
Jeszcze pączka wziąłem.
Jednego loda ekipy wzięliśmy.
Ludek, o Boże, to wiecie po ile to chodzi teraz?
No ja wiem, opakowanie samo 200 zł.
No.
Ile?
Ile?
Czego?
Znaczy 200 dolarów, przepraszam.
Ile?
Czego?
Ten.
Ile?
Dla niego pieniądze są złote po prostu.
Ty.
No tak, dla mnie to złoto.
Lala.
Podaj
Leży jeden?
O.
A.
Takich rzeczy z wami?
Ha, widzisz.
Nie jestem głupi.
Nie wiesz, z kim masz do czynienia!
Wow, nie wiesz, że i tak.
Legendarny, bo nieuchwytny!
Wow, nie wiesz, że i tak ciebie zapiemy i tobie krzesło damy. Za to.
Legendarny, bo nieuchwytny!
Czaj, że tobie krzesło będzie groziło, jak cię zapiemy.
Legendarny, bo nieuchwytny! Pamiętaj! Proste, że tak! Kurwa mać.
Kurwa, nie zdajesz sobie sprawy z tego.
Kocham moich braci, ja pierdolę. Pamiętaj, braci się nie traci, a wy w policji macie coś takiego.
167 pilnie na parking. W trybie natychmiastowym, podziemny parking.
Nie macie nic takiego, kurwa, jak braci.
Zapraszam na tył zapraszam. Otwieram tobie drzwi, pomagam tobie wejść, głowę nisko, zapinam tobie pas.
No ale że jak tak pomagasz?
To jest.
No bo kurwa wiesz, jak to jest.
Legendarny, bo nieuchwytny Yokim Wojtas! Proste, że tak!
No kurwa wejdź.
Nie zesraj się.
Haha, popłakani!
Dobra, wsiadaj.
Dobra, to lecę po kamzę. To po kamzę lecę.
Proste, że tak.
Dobra, no wsiadaj. Dobra, wypowiedzie się Raptor.
Tak. A tamci to jak zwykle mają <laughs> problemy.
Krzesło elektryczne będzie mi grozić, chłopie. Prędzej ja cię chyca z moim gangiem ulicznym. Balas LS i zobaczymy.
No żebyśmy nie rozbili waszych tych balasów. Nie wiem.
Rozbić to ja cię mogę głowę o krawężnik.
Balasów kurwa i masz zieloną tą.
No ja, ale ty jesteś mocny w game.
Balasów i masz zieloną tą.
Nie wiem, knebel ci zaraz włożę w mordę, wiesz?
Knebel, knebel, ja ci mogę siurka do mordy wsadzić. A wiesz, co jest najlepsze? Że ja teraz sobie mogę robić co chcę, co mi się podoba, bo wy musicie uratować
Wsiadaj tu, Nancy. Do Raptora.
Ja?
zakładników. Krzesło elektryczne! Chłopie!
Żebyś się nie zdziwił.
Haha! Żebyś się nie zdziwił.
Potrzebujecie nic jeszcze pomocy, czy mogę iść trzeci?
Tak, możesz wejść do Raptora.
Dobra, to dobra.
Poczekaj, jeszcze jedzie funkcjonariusz, to poczekajmy.
Chcę się napić whisky, oglądać amerykańskie teledyski.
Pójdę.
Chcę się poczuć tak jak oni, a nie wszyscy. Ja. Nie no, ale w porządku pan był komisariatem.
Skąd pan wie, jak się nazywam i kim jestem?
Co?
Skąd pan wie, kim jestem?
<laughs> Ja wiem kurwa wszystko. No nie wiem, jak się pan nazywa, wykurwione w to mam tak szczerze. Ale w porządku pan był jako pan komisariat. Ale kurwa jestem lepszy, proste, bo mam kumpli.
No i będziesz miał krzesło.
Krzesło, krzesło.
Albo wyrok śmierci.
Haha, już to widzę. Chłopie, ty myślisz, że mi na tym zależy. Co ty mi możesz zrobić? Możesz mi siurkę
Będziesz tak jeszcze gadał, czy nie?
A ja mogę gadać co chcę, bo wy musicie uratować zakładników.
Ja nie muszę.
Tak, nie zależy ci, żeby uratować obywateli.
W Stanach jesteś.
A no i co, wykurwione w to mam.
Tak jak my w zakładniku.
Pocznij, wsiadaj do Raptora. Albo weźcie we dwóch, weźcie się rozłączcie i we dwóch pobierzcie Adama 18.
Tak jest.
Musicie zakładniczków ratować.
Dobra.
Weź wyciągnij.
Szybko po zakładników. Chcę się napić whisky, ogląda amerykańskie teledyski.
Jedziemy na złomowisko.
Na, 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 na.
Utkaj tą mordę już w końcu.
Chodzę z więzienia, proste, że tak. Na, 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 na. Co wam mam zaśpiewać? Co mam wam pośpiewać, żeby wam się miło jechało?
A nie skiepszak dla siebie możesz już zaśpiewać.
A wiesz, co jest jeszcze najlepsze, że byłem poszukiwany, chłopie, taki wyrok mi groził, a teraz co? Możecie obciągnąć
<laughs> Kurwa, złapiemy ciebie, to dostaniesz 150, 150.
No, zobaczymy, czy mnie złapiesz.
Albo krzesło. Więc morda.
Co jest? A przed chwilą krzesło elektryczne chciałeś mi dać.
No jeżeli mi się zachce, to mogę to zatrzymać na komendzie i mogę tobie dać krzesło.
Zachce. Jak mi się zachce, to ci rodzinę zgwałcę.
O Jezu, jesteś mądry.
Uuu, sorry.
Chcę się napić whisky, oglądać amerykańskie teledyski. Ijo, ijo.
Wsiadam.
Coś odjebać jakąś krzywą akcję, prosta sprawy.
To są wszędzie snajpery, rozumiesz to? Wszędzie jest snajpery.
My też mamy snajperów.
Ja, snajper.
No nie wiem, jak wy grochy czy tam balasi, jak to wasz tutaj brat mówi, macie snajperki.
Grochy, zaraz ci Wyjebać ci z linki.
Dobra, to jak? Robimy to szybko, akcja?
Dobra, Więc tutaj idzie wasz, idziecie.
No. Nie, jeden idzie, do nas idzie ten i tyle.
Ej, wzięliście mi klamę, wzięliście mi klamę.
Zakładnik na tył idzie.
Nie. Jakie wy jesteście downy.
I teraz wypuszczacie drugiego.
Czemu się mi klamę wzięliście?
No i sobie teraz, Teraz my sobie wsiadamy, ten sobie idzie powolutku.
Wsiadaj, wsiadaj.
No, dawaj. Sobie wsiadaj.
Ej! Celujemy zakładnika, mamy zakładnika, kurwa,
Celujemy sobie do zakładnika, celujemy, celujemy. Na spokojnie, idziemy.
Spierdalamy!
Dobra, kurwa!
Nie wiem, mają...
Czemu mi klamy nie wzięliście tego?
Właśnie zapomniałem.
Dawać, są tam.
Ile jest psiarni?
Siema, siema.
Dawaj, wbijaj, wbijaj, to nie wszyscy.
Jamik, podajemy, tak?
Mówimy ich?
Ręce, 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 ręce. Wszyscy ręce.
Kurwa, ja tylko policjantom pomagam, serio!
Kurwy pierdolone.
Stoisz. Stoisz.
Dobra, weźcie ale
Dobra, nie
zamknij to pizdę swoją, nie wyzywaj, cweluszku.
Dobra, bierzcie, bierzcie, kurwa. Bierzemy swoich i spierdalamy.
Yokim.
Dokładnie, ale weźcie, żeby nam nic nie zrobili.
Yokim?
Pamiętaj.
Celujemy, my celujemy.
Dobra, celujcie, jednego zostawiamy.
Słyszysz tam na glebie, słyszysz?
Spoko.
No ty kurwo jebana.
Zamknij pizdę, cwelu jebany.
Ale zamknij pizdę, już tam płacisz.
Nie wyzywajcie się, zwierzęta.
Nie wyzywajcie się, spokój.
Chuj się wyzywacie.
Cwelu.
Jeszcze jeden.
Ej, stary, oplułeś sobie maskę, ty kurwa maskę masz na mordzie.
Yokim to jest legendarny, bo nieuchwytny, pamiętaj.
Ej, cwelu, maskę na mordzie, harasz na kogoś.
Ha, płaczesz już tam, płaczesz.
Pozdro.
Jebać tą waszą policję śmieszną.
Zwierzęta.
Dobra, uspokójcie się, chuj.
Jebane.
Spokójcie.
Uspokójcie się. Każdy bierze swoich, spierdalamy.
Ten już jest popłakany.
Dobra.
Ej, macie kajdanki, zakujcie ich.
Dobra, spierdalamy, chodź.
Zakujcie ich jeszcze.
Rozkujcie później, zanim ten, żeby mi pomóc.
Nie. Nie, nic was nie będzie.
Z rękoma w górze będę.
Żyjecie czy nie?
Jeszcze Jokima nie mamy, mam kolejnego
Byku, chodź, spierdalamy.
Chodź tu i zakuj, chodź tu i zakuj jeszcze wszystkich.
A ty jesteś na nogach, tak?
Zwykle wpierdolę się w jakieś gówno.
do was. Kurwy policyjna.
Ale...
Gdzie jest parking?
Już są.
Na szpitalu stary.